Cześć. Dzisiaj będzie szybkie takie pierwsze wrażenie z urządzonka, które sobie właśnie kupiłem, bo właściwie odkąd pracuję zdalnie, mam taki problem, że jakby chciałbym korzystać z mojej całkiem niezłej klawiatury Corsaira, mojej ulubionej myszki Logitecha do dwóch komputerów, tak? No mam to dla komputera stacjonarnego, no ale mam też laptop firmowy, do którego też chciałbym móc używać porządniejszego sprzętu do, do pisania. No i tak naprawdę na początku przełączałem się ciągle po prostu kablem pomiędzy jednym a drugim urządzeniem, tylko że po pierwsze, to jest niewygodne, no bo trzeba sięgać tam za obudowę stacjonarki. A druga sprawa, zauważyłem, że to bardzo szybko wyrabia po prostu porty U S B. Uznałem, że szkoda mi po prostu sprzętu, szkoda mi portów U S B w płycie głównej i, i po prostu przez ponad rok pracowałem na drugiej myszce bezprzewodowej, którą mam podpiętą tylko do laptopa, no i na klawiaturze laptopowej, która no nie jest idealna. I mam wrażenie, że z każdym modelem laptopów biznesowych staje się coraz gorsza. Więc za własne pieniądze, więc to nie jest żadna współpraca, nic takiego, kupiłem sobie e, takie urządzonko. To jest taki switch do U S B-ków, tak? Czyli mogę podpiąć cztery urządzenia U S B i wychodzą na dwa komputery, które sobie tutaj wybieram podobno tym, tym przyciskiem. A jest to sprzęt firmy, firmy UGreen. Tak, wersja U S B trzy zero i właśnie do mnie przyszła, właśnie ją rozpakowałem i będę za chwilę podłączał. Powiem wam, jak to, jak to działa. To jest takie totalnie pierwsze wrażenie, bo oczywiście wiadomo, że jakąś recenzję można nagrać dopiero po jakimś czasie, ale zobaczymy, jak to się sprawdza. Pierwszy problem, o którym już wiedziałem, zanim to kupiłem, jest taki, że żeby zasilić na przykład urządzenia, które mają podświetlenie, tak, czyli jak na przykład moja myszka albo klawiatura, potrzebne jest zasilanie zewnętrzne. Tutaj może widać, jest wejście na mikro U S B, tylko że to urządzenie nie ma żadnego zasilacza za sobą. Trzeba sobie załatwić po prostu kabel U S B, mikro U S B i jakąś ładowarkę we własnym zakresie. Nie jest napisane jakiej mocy, więc ja po prostu wezmę jaką, jaką mam, zobaczymy. I podobno jest jakiś problem z, z lagami czasami, ale wydaje mi się, że to właśnie wynika z tego, że ludzie nie podpinają tego zasilacza, także to jest jedna niewiadoma. Jakby szukałem innych sprzętów, ten wybrałem, bo ktoś na forum polecił, że też kupił, jest spoko. Monitor, do monitorów myślałem, żeby kupić taki K V M po prostu, który będzie mi też przełączał obraz, ale tak naprawdę po prostu w monitorze mogę sobie klikać w opcjach zmiany źródła. Nie zmieniam tego aż tak często, więc myślę, że z tym sobie poradzę, a jednak możliwość podpięcia klawiatury i myszki do dwóch różnych urządzeń jednym przewodem, bez przełączania się ciągle kablami jest dla mnie mega wygodna, a to kosztowało dziewięćdziesiąt złotych, dziewięćdziesiąt złotych na Allegro, także myślę, że myślę, że spoko. Ja się teraz wyłączam, podpinam sprzęt i tak naprawdę powiem wam, jak to, jak to działa, bo no też ciężko mi będzie chyba pokazać, ale spróbuję jakoś to pokazać, przynajmniej przełączanie, bo ciężko mi tutaj będzie pokazać obraz z, z różnych sprzętów. Także za moment wracam już z podpiętym urządzeniem i powiem wam, jak się sprawuje tak w pierwszej chwili, zaraz po wyjęciu z pudełka.
Dobra, podłączyłem sobie urządzonko do obu komputerów, do portów U S B trzy w obu przypadkach. Pierwsza rzecz jest taka, że o dziwo działa, w przypadku portu U S B trzy działa mi podświetlenie klawiatury i myszki bez zewnętrznego zasilania. Więc być może jest to kwestia tego, ile dane U S B jest w stanie dostarczyć prądu. I akurat może trafiłem tak, że oba, bo podłączyłem do stacji dokującej laptopa, czyli czegoś, co jest jednak zasilane lepiej pewnie niż sam laptop, i do stacjonarki, więc tutaj może po prostu jest kwestia tego, że całkiem nieźle dostarczają prąd, więc działa to bez podłączenia zasilacza, ale jeżeli będą jakieś problemy z zerwaniem połączenia, to prawdopodobnie będzie przez to i, i wtedy po prostu podepnę sobie zewnętrzne zasilanie. I przełączanie trwa, powiedziałbym tak, około dwóch sekund, czyli pomiędzy kliknięciem a dostępem do urządzenia jest tak między sekundę a dwie przerwy i wtedy po prostu klawiatura i myszka mi się wyłączają. Jest ten, ten, ten lag, te, te dwie sekundy i wtedy się włączają ponownie i są jakby pod, tak jakby się podpiąć kablem do drugiego urządzenia. Więc e, myślę, że całkiem ok. Także, także sądzę, że, że do pracy będzie to całkiem dobre rozwiązanie. E, Największy problem, jaki jest z tym urządzeniem, no jakby okej, kosztuje dziewięćdziesiąt złotych, no ale jednak to jest tylko przełącznik pomiędzy dwoma wyjściami, jest taki, że po pierwsze kable, które są dostarczone, kable U S B do łączenia komputera z tym urządzeniem są strasznie sztywne, które są, były w zestawie i ułożenie tego jakoś fajnie jest, jest ciężkie. A druga sprawa, że niestety ma to wejścia z obu stron i przez to ciężko to sobie tak ładnie ułożyć, bo gdybym miał po prostu wszystkie porty z tyłu, to ja bym sobie mógł po prostu postawić to urządzenie na krawędzi biurka i mieć fajnie przycisk, nie? A w tym momencie to wygląda w ten sposób, teraz wam pokażę. To wygląda w ten sposób, że muszę mieć klawiaturę podpiętą z przodu, klawiaturę z myszką i wyjście do komputera z tyłu i przez to tak naprawdę to urządzenie, żeby było klikalne jakoś sensownie, musi leżeć gdzieś no trochę na środku biurka. Może uda mi się tak lepiej zorganizować, ale w każdym razie jest to, jest to chyba w tym momencie największy problem, że nie da się jakoś ładnie tego zaaranżować. Pierwsze wrażenie jest takie, że jest to całkiem spoko urządzenie. Jakby ktoś szukał, to mogę wstępnie polecić. Nie wiem, zobaczę jak po czasie będzie się sprawować. A to był taki szybki komentarz, takie w sumie unboxing połączony z pierwszym wrażeniem. Mam nadzieję, że komuś się przyda, jeżeli szukacie podobnego urządzenia i nie wiedzieliście, jak to wygląda, jak to się sprawuje. Jest to mniejsze niż myślałem, więc też, też na plus. Czy podołałby większej ilości urządzeń? Nie wiem. Nie wiem, czy jakbym podpiął do tego jeszcze na przykład słuchawki na U S B albo coś takiego, to by dało radę, ale myszka i klawiatura działają jak najbardziej sensownie. Dzięki temu mogę teraz korzystać z jednej klawiatury, mojej ulubionej klawiatury mechanicznej i na stacjonarce, i na laptopie firmowym, e, więc myślę, że jest to największy plus tego wszystkiego. Na razie jestem zadowolony, zobaczę jak się będzie sprawować po dłuższym czasie. A na koniec oczywiście zachęcam do zostawienia łapki w górę, zasubskrybowania kanału. E, Zapraszam też na Discorda, którego założyłem w tym roku, na którym możemy podyskutować sobie na żywo na różne programistyczne i mniej programistyczne tematy. Link jest w opisie. A na dzisiaj to wszystko. Dzięki wielkie za oglądanie i do następnego razu. Cześć!